Cześć YouTube, z tej strony Rafał z R B Reptiles i zapraszam na nowy odcinek. Dzisiaj pomówimy sobie o heterodonach zachodnich, bo jak pewnie już wiecie, mam ich trochę, nie jest ich za dużo, ale kupiłem nowe heterodony, tak? Dzisiaj będzie taki odcinek, gdzie, gdzie się pochwalę właśnie pierwszymi zakupami w tym roku, ale zanim Wam je pokażę, pomyślałem, że trochę Wam opowiem o tych heterodonach, no i pokażę w ogóle y, może wszystkie heterodony, które mam. Więc zaczniemy sobie może od dorosłych. Pokażę Wam mojego dorosłego samca, po którym mam właśnie tegoroczne maluchy. Pokażę Wam dwie dorosłe samice. Jedna miała już jaja, druga będzie dopiero teraz w nadchodzącym sezonie pierwszy raz dopuszczana. Później pokażę Wam moje podrostki, tegoroczne maluchy, które jeszcze zostały i się nie sprzedały. No i na koniec y, najnowsze heterodony. Że zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie tutaj od dorosłego samca i to jest właśnie jedna z tych różnic, jeżeli chodzi o węże zbożowe czy inne lampro, a właśnie heterodony, bo patrzcie, ale to jest dorosły samiec. Powiem Wam, że nie wiem ile ma centymetrów, ale myślę, że około pięćdziesięciu maksymalnie, więc tej wielkości heterodon to jest dorosły samiec, naprawdę y, są dosyć małe i widać różnicę, jeżeli chodzi o wielkość samców a samic. Y, to jest sprawdzony samiec. Miałem właśnie tegoroczne maluchy są po nim i maluchy z zeszłego roku y, też były po nim. Jest to odmiana Arctic Anaconda Het Albino. Pochodzi on z hodowli Lasse Carlsena z Danii. Y, naprawdę Wam polecam Lasse, ma świetne heterodony, super są zawsze rozkarmione i, i naprawdę spore. Yy, dlatego też właśnie te, te maluchy, które kupiłem w tym roku, również pochodzą z jego hodowli. Yy, może taka ciekawostka, jeżeli chodzi o heterodony, no bo tam o warunkach nie będę Wam opowiadał. Warunki są yy, identyczne w hodowli jak u węża zbożowego, nie ma tutaj jakichś większych różnic. Yy, wielkość terrarium jest bardzo podobna, wiadomo, że samce tutaj są mniejsze, więc mogą mieć trochę mniejsze zbiorniki. Samice rosną już większe i myślę, że tam podobny rozmiar co do jak u zbożówek możemy mieć, jeżeli chodzi o terraria czy pojemniki. Tutaj chciałbym Wam powiedzieć, że heterodony są warunkowo jadowite i co to znaczy? To znaczy, że one posiadają bardzo słaby jad i mają zęby jadowe umieszczone z tyłu. Ten jad nie jest zbyt groźny i nie zagraża raczej naszemu życiu, chyba że mamy uczulenie. Co prawda ciężko pewnie wiedzieć, czy mamy uczulenie na jad heterodona, skoro nas nigdy nie ugryzł, ale chodzi o to, że udokumentowane przypadki wyglądają najczęściej tak, że po prostu tam, gdzie został ugryziona ta osoba, występuje jakaś opuchlizna i ona samoistnie najczęściej znika po paru dniach. Mimo wszystko trzeba o tym pamiętać, że, że posiadają ten słaby jad i, i te zęby jadowe i gdzieś trzeba, trzeba na to uważać. Ja powiem Wam tak, nigdy mnie żaden heterodon nie ugryzł, nawet za bardzo nie próbował. One czasem są takie naprawdę dzikie i wiecie, otwieracie pojemnik przy karmieniu i one wylatują z pyskiem już otwartym, ale ogólnie raczej jeżeli chodzi o agresywność, to pozostają na tym, że zwijają się i splaszczają tak głowę i zaczynają na Was syczeć, ale naprawdę przynajmniej jeżeli chodzi o moje heterodony, to nie przejawiają agresji. Jeszcze o tym samcu mogę Wam powiedzieć, że właśnie odmiana i Arctic, i Anaconda są niekompletnie dominujące i posiadamy tutaj właśnie formy super. Natomiast no, albino to jest recesywna odmiana, dlatego mamy tutaj heta na albino. Tutaj mamy samicę anakondy. Ona w tym roku miała pierwsze jaja. Niestety była taka sytuacja, że ta samica, będąc już w ciąży, miała, wiecie, już jaja w sobie i nie była w stanie przetrawić tych, nie była w stanie strawić myszy i po prostu zwymiotowała mi, więc ja przestałem ją karmić, no bo nie chciałem, żeby, żeby wymiotowała, skoro nie jest w stanie trawić już tych myszy, bo te jajka jej zajmują dużo miejsca. No więc dziewczyna postanowiła sobie zjeść swoje jaja zaraz po zniosie, więc zostało mi tylko jedno jajo z tego miotu i wykluł się z niego normal. Także nie udało mi się stwierdzić, czy ta samica jest het albino, czy nie, ponieważ z łączenia jest ona sześćdziesiąt sześć procent het albino, więc będziemy znowu sprawdzać w nadchodzącym sezonie, czy ma tego heta, czy nie, i miejmy nadzieję, że tym razem już nie będzie chciała zjeść swoich jaj. Ja w heterodonach bardzo lubię ten dzióbek. Powiedzcie, czy on nie jest uroczy. Tutaj mamy drugą samicę. Jest to samica Red Anaconda. Jak widzicie, jest ona taka dużo bardziej brązowa, taka lekko nawet wpadająca w czerwony. Nawet powiem Wam, że nie pamiętam, czy ona też jest jakaś post-het albino, czy nie. Także tutaj będziemy też kryć samcem Arctic Anaconda Het Albino, więc mam nadzieję na jakieś tam super kondy w Arktiku. Plus przetestujemy sobie znowu, czy, czy jest tutaj właśnie jakiś het na albino, czy, czy go nie ma. Tutaj macie samicę z zeszłego roku. Jest to dokładnie to samo co tata, czyli Arctic Al- Anaconda Het Albino. Yy, tylko tutaj yy, w sumie nie ma heta na sto procent, tylko sześćdziesiąt sześć procent, ale wizualnie jest to to samo. Ona trochę wybrzydza, potrafi raz na jakiś czas nie zjeść posiłku, więc jest mniejsza od samca, którego za chwilę zobaczycie. No ale rośnie sobie fajnie i tak nie planuję rozmnażać jej szybciej niż w trzecim roku życia, więc ma czas, żeby podrosnąć.
No i nie ukrywam, że te Super Arctic to jest coś, na czym bardzo mi zależy, bo jestem fanem tej odmiany i dużo projektów właśnie będę miał z Arcticiem. Trochę się już nie mogę doczekać, no ale co najmniej dwa lata jeszcze, jeszcze muszę poczekać na te pierwsze Super Arctiki w mojej hodowli. No niestety właśnie była taka sytuacja, jak przeprowadzaliśmy się do domu, że samica zakupiona właśnie Arctic podczas przenoszenia całej hodowli właśnie z mojej winy, bo nie zauważyłem, że pudełko, do którego ją przełożyłem, miało dziurkę. No i właśnie zaraz po przeprowadzce i przenoszeniu węży samica Arctic nam uciekła i to popsuło moje plany i wydłużyło właśnie projekt pod Super Arctiki o, o kolejne dwa, dwa lata. Tutaj mamy samca z zeszłego roku. Jest to Triple A, czyli Arctic Albino Anaconda. Jest to maksymalne, co mogłem wtedy osiągnąć z tego łączenia, bo łączyłem tego samca, którego pokazałem wam na początku, z samicą Het Albino i wyobraźcie sobie, że trafienie takiego osobnika wynosiło sześć procent, a ja miałem tylko cztery jaja i udało się <laughs> wykluć tego osobnika. To jest po prostu nieprawdopodobne, jakie miałem szczęście w zeszłym roku. Samiec jest bardzo ładny, je super, rośnie mega. On nigdy nie odmawia posiłków i patrząc na to, jakiej już jest wielkości, myślę, że prawdopodobnie będzie zimowany w tym roku i możliwe, że to on pokryje jedną z tych dwóch samic, albo może zrobię znowu jakiś wspólny projekt z Cracas Colubrids, tak jak w tym roku. A, musicie pamiętać jedną rzecz, że heterodony nie są Adama, tylko Tosi, więc pamiętajcie o tym. I wspólne projekty właśnie z Cracas Colubrids to był mój projekt i Tosi, a nie Adama. Jak to Adam mówi, heterodony nie są jego. Także pamiętajcie o tym. Tutaj mamy kolejną Arctic Condę, sześćdziesiąt sześć procent Het Albino. Jest to samiczka i Tosia zgodziła się, żeby została u mnie, no bo mi mega, mega zależy na tych Super Arcticach i chciałbym mieć właśnie więcej samic pod te projekty. Tutaj macie pięknego samca Super Conde sześćdziesiąt sześć procent Het Albino. Ten samiec jest dostępny, więc jeżeli komuś się podoba i jest zainteresowany, to piszcie tam na fanpage'u. Odpowiem na jakieś pytania, jeżeli będziecie mieć co do niego. Ten samiec je bardzo ładnie mrożonki, nigdy nie wybrzydzał. Za każdym razem zjada, więc jeżeli się Wam podoba, to piszcie właśnie na fanpage'u.
O, widzicie? Właśnie w ten sposób heterodony syczą. I to jest jeden z ich systemów obronnych. Inny system obronny to po prostu przewracają się na plecy, potrafią tam wydalić trochę odchodów i wystawić język i po prostu udają, że nie żyją. Także naprawdę to wygląda bardzo śmiesznie. Nie wiem, czy uda mi się znaleźć, bo gdzieś miałem nagranie. Co prawda nie będzie ono w jakiejś tam super jakości, ale jeżeli znajdę, to wam gdzieś je tutaj wyświetlę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Ale na pewno jeżeli sobie wpiszecie w Google'ach, to, to bez problemu znajdziecie, czy tam bezpośrednio na YouTubie, to na pewno znajdziecie filmiki, jak, jak to wygląda. U mnie najczęściej występowało to u maluchów, które się wykluły i wiecie, przenosiłem je z inkubatora właśnie do, do swoich pierwszych pojemników. A taka ciekawostka, raz widziałem w internecie właśnie filmik, gdzie maluch najpierw udawał, że nie żyje, a była to próba karmienia, więc później leżąc na tych plecach i udając, że nie żyje, zaczął jeść tego noworodka, także <laughs> mega, mega śmiesznie to wyglądało. Tutaj macie drugiego samca. Jest to również Superconda, tylko tutaj dodatkowo jest odmiana Arctic. Te kolory są takie bardziej szare, jak sobie przyjrzycie się. Mam nadzieję, że to widać na filmie. Yy, niestety ten samiec jest bardzo uparty. Nie chce jeść zwykłych noworodków mrożonych. Potrzebuje do tego so, yy, tuńczyka w sosie własnym, a dokładnie tej wody z tuńczyka. Jeżeli właśnie komuś nie przeszkadza to, że trzeba tego oseska moczyć w sosie z tuńczyka, to również zapraszam do kontaktu przez fanpage, bo samiec jest bardzo ładny, myślę, że ma mega potencjał, ale właśnie na razie nie udało mi się go przestawić na y, mrożonki bez dodatku tuń-, tuńczyka. I tutaj mamy y, pierwszego węża z dwóch nowych, które do mnie przyjechały w tym roku. Jest to samiec Axanthic sto procent Het Albino, czyli właśnie pod projekty na Snow. Akurat jest on wylinkowy, bo widać to już po brzuchu, więc te kolory nie są takie ładne jak, jak normalnie. Yy, dlaczego taki samiec i po co takie projekty? Mega mi się podoba połączenie właśnie Axanthic i Arctic i uważam, że właśnie super to pasuje, więc pod przyszłościowe projekty będzie. A nie ukrywam, że same Snow mi się podobają i, i również projekty ze Snow chciałbym mieć u siebie. Muszę wam coś zdradzić. Nie wiem, czy wiecie, ale Yeti istnieje. He, he. Więc jeż-, jeżeli jeszcze nigdy nie mieliście okazji, to tak wygląda Yeti.
Yeti jest to albino Axanthic, czyli Snow, i do tego jeszcze Anaconda, czyli dwie odmiany recesywne i jedna y, niekompletnie dominująca. Jest to właśnie samica, na której mi bardzo zależało. Od dawna marzyłem o Snowach albo o Yeti w swojej hodowli. W tym roku udało mi się to spełnić, no a samiec jest po prostu kupiony specjalnie pod tą samicę, żeby, żeby wyszły właśnie i jakieś Snowy i Yeti. I wtedy dalej będziemy rozwijać właśnie te projekty o Arctic, Super Arctic w połączeniu właśnie z Axantikiem i, i ze Snowami w ogóle. Bardzo mi się podobają te połączenia i właśnie przede wszystkim chcę iść w tą stronę, jeżeli chodzi o heterodony. To już wszystko na dzisiaj. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię ten gatunek, jest naprawdę bardzo fajny i zdecydowanie różni się od zbożówek czy lampro i to zachowaniem i swoim tym y, śmiesznym systemem obronnym i, i naprawdę są bardzo fajne, ale czasem są tak ciapowate, że zastanawiam się, jak one sobie dają radę na wolności. Naprawdę czasem jest to nie do pojęcia to, co one robią i próbują zjeść pojemnik i inne dziwne rzeczy. Ale jeżeli się Wam podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!